W konkursach architektonicznych zawsze warto brać udział, dlatego że niesamowicie w tym czasie się rozwijamy zawodowo. Program szkolny tak naprawdę to jest takie absolutne minimum, a konkursy dają nam możliwość zmierzenia się z różnymi tematami. I co ciekawe, nawet kiedy przegrywamy, być może jest to ważniejsze niż wygrana, niż zwycięstwo, dlatego że potem możemy sobie przeanalizować naszą pracę, to co zrobiliśmy i popatrzeć na to, co wygrało, co dostało pierwsze miejsce. I to jest absolutnie najlepsza nauka. Toaleta publiczna, w ogóle ciekawy temat. Ja przyznaję, że czy występuje solo, czy, czy, czy jest wkomponowana w jakiś budynek użyteczności. Siłą rzeczy człowiek zawsze tam wchodzi, bo musi. I z ciekawością też ogląda, jak to jest zaprojektowane. Czasami bardzo fajnie, a czasami słabo, tak? To jest mały temat, ale można się naprawdę wykazać, można zrobić coś ciekawego. Dla mnie najważniejsza w każdym projekcie jest myśl przewodnia. Nadrzędna idea, z której jak gdyby wynika, wynikają wszystkie rozwiązania, w tym również estetyka. Estetyka budynku, estetyka toalet, yy, czy może nawet antyestetyka. No nie ma reguł tak naprawdę. Być może to może być koszmarnie brzydkie i na tym też yy, byłby zasadzony pomysł. Jeżeli tylko ta brzydota nie odstraszałaby ludzi, to czemu nie? Nie ma idealnego rozwiązania, ale warto szukać jak gdyby fajnego pomysłu, który spowoduje, że coś będzie intrygujące, ciekawe, zaskakujące. Czym jest innowacja? Innowacja to jest po prostu dobry pomysł. Dobry pomysł to znaczy, że wcześniej nikt na to nie wpadł. I nawet w tak małym temacie może się on pojawić. Zazwyczaj wydaje nam się, że już te, tu się nie da nic zrobić nowego. Do tego momentu, dopóki ktoś nie zrobi czegoś nowego. To może być każdy. To mogę być ja, ty, wy. Tylko trzeba szukać. Do tego jest potrzebne, do tego są potrzebne trzy rzeczy. Talent, to jest pierwsze. Drugie, jakieś tam przygotowanie zawodowe. I trzecie, o tym należy pamiętać, ambicja. Trzeba być ambitnym, żeby chcieć szukać. To jest podstawa. Talent nie wystarczy. Warto szukać i nawet jeżeli zdarzają się takie sytuacje, ja wiem o tym, bo słyszę tu od ludzi, którzy przychodzą do K W K, że ich prowadzący na studiach otwierają gotowe katalogi rozwiązania, pokazują, że należy coś przerysować. Czemuś takiemu należy się wręcz sprzeciwiać. To jest szkodliwe działania i takie konkursy, konkurs koła, daje Wam szansę zrobienia czegoś ciekawego, czegoś po swojemu. Nie ma sensu zżynać czegoś z jakichś katalogów, bo to sami siebie oszukujecie. Oszukujecie siebie, jury, w pewnym sensie polską architekturę. Warto szukać w swojej głowie, żeby wpaść na jakieś fajne rozwiązanie, a jak się nie da, to trudno, to będzie następny konkurs. Tyle. Jak wygląda proces projektowy w K W K Promes?
Akurat dzisiaj mamy poniedziałek, poranek, przechodzimy do pracy. Mamy deadline konkursowy. W tej chwili robimy dwa zamknięte, zamknięte konkursy. Jeden to Czechy, drugi to Niemcy. I w tej chwili gadaliśmy o galerii sztuki. I mimo że to jest ciągle etap koncepcji, jak to w, jak to w konkursie właśnie, ale projekt nie jest zamknięty. Spotkaliśmy się teraz rano i w kilka osób zaczęła się dyskusja, w którą wciągam ludzi. Jest dyskusja na argumenty. Na chwilę zatrzymujemy rysowanie, bo kiedy nie wiadomo, co rysować, no to po co rysować? To trzeba pogadać. Pewne rzeczy są nierozwiązane i teraz dyskusja logiczna zawsze, analiza, synteza i być może wtedy w czasie takiej dyskusji nagle coś się pojawia w głowie. Być może mojej, być może kogoś. Albo nawet jeżeli, to też jest ważne, o tym chcę powiedzieć, kiedy gadamy między sobą, na tyle się znamy, że się siebie nie wstydzimy. To znaczy, że nawet jak komuś przyjdzie coś głupiego do głowy, wydaje mu się, że głupiego, to musi to powiedzieć albo powinien to powiedzieć, bo być może kogoś zainspiruje. To jest bardzo szybka rozmowa, cały czas argumenty, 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 ale czasami głupia wrzutka, która pyk, otwiera komuś jakąś klapkę, bach, idziemy dalej, tak? I to jest najprzyjemniejsze w projektowaniu. Ja tego uczę swoich ludzi, bo pamiętam, pracowałem w takich biurach, gdzie siadaliśmy przy stole, to o czym mówiłem wcześniej, i tam z półki ktoś wyjmował, tam nie wiem, świetny magazyn i go przeglądali. I jechali, może to, może tamto. Ja po prostu wzdrygałem się, to była dramatyczna historia, tak? U nas tego nie ma. Dlaczego staramy się tak robić? Słuchajcie, po co się ogląda katalogi i kogo się ogląda w tych katalogach? Przecież najlepsze biura świata. A jeżeli oni się tam znajdują, to nie dlatego, że podejrzeli inne najlepsze biuro świata, tylko sami coś wymyślili. Dlatego my sobie tutaj siedzimy i gadamy, bo czasami pojawiają się takie pomysły, które powodują, że to potem my znajdujemy się w takim żurnalu, czy w takim piśmie, czy w takim magazynie. Nie dlatego, że ktoś nas lubi, czy nie lubi, dlatego, że to po prostu było dobre.